Hejka, witajcie kochani. Przychodzę do Was dzisiaj z prezentacją ostatniej już nowości od Alchemy of Art, Underwater World. Jest to kolekcja morska, która łączy w sobie tak naprawdę taki klimat typowo y, wakacyjno-morski, ale też ym, możemy tutaj odnaleźć taki świat fantasy, wiecie, zaginione miasto, podwodny świat, ale też ym, znajdzie się coś dla miłośników takich bardziej pirackich klimatów. Jest, jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. Kolekcja Alchemy of Art, znaczy kolekcje ogólnie Alchemy of Art składają się z bloczków piętnaście na piętnaście, dwadzieścia na dwadzieścia i trzydzieści na trzydzieści. Mamy również um, cały zestaw dodatków, mamy różne paseczki e, oraz takie dodatkowe arkusze. Nie mam wszystkich e, tych arkuszy, więc pokażę Wam tylko to, co mam. E, I teraz tak, jeżeli chodzi e, o papiery, e, pokażę Wam może na tych dwudziestkach, no bo one się tak idealnie mieszczą w kadrze. Jeżeli chodzi o okładkę, to na okładce mamy, słuchajcie, takie przecudowne grafiki i tutaj właśnie takie, powiedziałabym, bardziej pirackie papuga, ale też, słuchajcie, taki przeuroczy mm, krajobraz, no i kwiatki, takie kompozycje kwiatowe, które też są na tutaj dodatkowym arkuszu. Jest ich więcej. Myślę, że każdy z Was uwielbia tego typu kwiaty jako uzupełnienie do kompozycji. Dobra, tyle jeżeli chodzi o okładkę, natomiast jeżeli chodzi o papiery, to teraz tak, mamy tutaj dwanaście dwustronnych papierów, czyli po dwa z każdego. <clears throat> I teraz tak, tutaj mamy, słuchajcie, taki arkusz bardziej właśnie związany z tym mm, fantastycznym podwodnym światem. Mamy syreny, mamy jakiegoś Trytona, Neptuna, yy, mamy kotwicę, więc tutaj rzeczywiście sporo tego jest i takie, słuchajcie, girlandy przecudowne z muszelek, po prostu rewelacja. Mm, oczywiście papier od Karoliny nie jest nudny, tu się dużo dzieje. Widzicie w ogóle te, te wzory pod spodem, te kolory, które się tutaj mieszają. Ja jestem po prostu zachwycona. Na drugiej stronie mamy takie tło, ale też patrzcie, ile tutaj się dzieje. Znowu mamy te wzory i mieszankę po prostu przecudownych kolorów. Następny arkusz. <clears throat> Jest to arkusz taki typowo morski. Mamy latarnię morską, mamy jakiś statek, tutaj mamy jakąś żaglóweczkę, Muszelki, po prostu cudo. A na drugiej stronie mamy, słuchajcie, taki nadmorski krajobraz, tak? Z jakimiś kutrami rybackimi, jakąś chatką i przepiękne morskie fale. <clears throat> O ludzie, ale to jest piękne. Aż, aż mi po prostu słów zabrakło. E, przecudowne, słuchajcie, ja uwielbiam tę kompozycję Karoliny. <clears throat> To jakaś busola. Mamy statek w butelce, mamy muszelki, rozgwiazdy. No widoczek po prostu, taki wiecie, jak, jak zdjęcie normalnie, cudo. <clears throat> A na drugiej stronie morskie fale, słuchajcie, ale też jak zawsze u Karoliny coś się dzieje, mamy napisy. Świetne. I następna to mamy właśnie takie zaginione miasto, słuchajcie. Ja uwielbiam takie klimaty fantasy, więc na pewno pójdę raczej w te klimaty fantasy i, um, i pirackie, niż takie typowo morskie. E, ale ja jestem po prostu zachwycona. I tutaj mamy, słuchajcie, ja uwielbiam takie kolory, nie? Takie właśnie e, zielenie brązy, e, takie rdzawe, słuchajcie, jakby, nie wiem, e, kadłub statku już, wiecie, rdzewiał, leżał gdzieś tam <clears throat> pod wodą, farba się łuszczy, no po prostu e, rewelacja, rewelacja. I następny arkusz mamy z takim, słuchajcie, przystojniakiem, jakiś tryton, kotwica, ośmiornica, statek. Tutaj, słuchajcie, jakieś pioruny, po prostu mega. No i oczywiście dodatkowo jeszcze tutaj wzory. I jak zwykle dużo się dzieje. A po drugiej stronie mamy takie znowu morskie fale i znowu um, bardziej takie delikatne, stonowane kolorki. I ostatni arkusz to taki przeuroczy domek, pałacyk. I słuchajcie, syrenka. Cudo, cudo. I oczywiście dużo kolorów, dużo się dzieje, dużo wzorów. Przepiękne. O ludzie, znaczy ja ogólnie uwielbiam po prostu dechy, uwielbiam dechy. A jeszcze jak odchodzi z nich farba po prostu i mają takie kolory, właśnie takie kolory jak to, to ja jestem po prostu sprzedana, nie? Mogłabym mieć same takie, yy, same takie arkusze <laughs> i naprawdę mogłabym z tego yy, na, na tym pracować. Przecudowne. Dobra, tyle jeżeli chodzi o same papiery. <clears throat> Ale tak jak mówiłam, mamy też ogrom dodatków. Jeżeli chodzi o paski, coś dla miłośników zwierzątek, mamy tutaj paski z kotami, takimi piratami. Mamy pasek z psami, ale też słuchajcie, Boże, jaka urocza orka i tutaj jakaś taka dziewczyneczka. No i oczywiście, o Jezu, po prostu przecudowne. Słuchajcie, myślę, że wszystkie dzieciaki będą, będą zauroczone. Kolejne paski są takie <clears throat> pirackie. Pirackie, ale też takie, słuchajcie, mroczne, nie? Tu są jakieś takie mm, piratki, ale też takie, wiecie, jakby jakieś takie mroczne syreny, nie? I rewelacyjne muszelki. A tu mamy piratów. E, takich, wiecie, niegrzecznych przystojniaków i czaszunie. I teraz mamy, słuchajcie, takie typowo morskie, delikatne, przepiękne, e, cudowne kolory, słuchajcie, taka mięta, takie beże. Mm, uwielbiam, po prostu uwielbiam. I na tych paskach mamy przecudowne kobiety, psa. Tutaj, wiecie, no po prostu takie wspomnienia z wakacji idealne. I kolejne przecudowne. I jeszcze jeden. Dobra, teraz tak, jeżeli chodzi o dodatki, co my tu mamy na... O właśnie, nie pokazałam jeszcze z tych stron, z arkuszy. Yy, świetniste, tak, znowu piracka mapa. Tutaj mamy taki bardziej morski, yy, morski klimacik, natomiast to na pewno do takich pirackich jakichś yy, prac idealnie się zda. Yy, Zanim przejdziemy do tego, to ja pokażę jeszcze, co mamy tutaj na okładkach. Na okładce trzydziestek mamy takie karty, maty, słuchajcie, które można wykorzystać w albumach, w Project Live'ach. Myślę, że po prostu rewelacja. No i jeszcze, no i jeszcze co my mamy tutaj w piętnastym. O, znowu taki, słuchajcie, piękny, delikatny morski klimat. Od razu wiecie, człowiek ma ochotę na wakacje. Mamy już czerwiec, więc jeszcze trochę myślę, że, <clears throat> że się doczekamy. <laughs> A tutaj, tak jak już pokazywałam. Dobra, to teraz tak, jeżeli chodzi o dodatki.
Dodatki są mega różnorodne, to znaczy, że rzeczywiście, wiecie, używając tych dodatków możecie nadać pracy całkiem inny charakter, tak? Mamy tutaj dodatki albo takie typowo morskie, albo takie, powiedziałabym, znaczy to też jest takie morskie, ale ten już jest bardziej taki piracki, nie? To, tak samo jeżeli chodzi o ten ster, czy o ten list w butelce. Natomiast ta żaglóweczka, czy właśnie to koło ratunkowe, czy, czy muszelki, one pasują do takich, wiecie, typowo morskich klimatów, nie? Później mamy, o Jezu, przeurocze, słuchajcie, delikatne beżowe wzory. Tutaj mamy takiego, wiecie, przystojniaka też, jakiegoś szypra. E, chyba tak to się nazywa. E, tutaj mamy, słuchajcie, znowu zatopione miasto, jakąś taką mm, piękną parę. Tu mamy syrenkę, tutaj też takie, wiecie, bardziej fantasy. I kolejny arkusz, też taki fantastyczny, po prostu tak, mamy te przecudowne girlandy, słuchajcie, jak one będą się fajnie komponować w pracy, jako takie, wiecie, dodatki, które nam gdzieś tam wystają. I teraz mamy, słuchajcie, znowu tak troszeczkę piracko. Tutaj mamy mapy, mamy stery, mamy przecudne ośmiornice, znowu mamy przepiękną mapę, takie, wiecie, dawne statki, kotwice, <clears throat> koniki morskie, muszelki, no klimat cudowny. A tutaj mamy już bardziej znowu morskie, tak, i takie wakacyjne, wiecie, drineczki, kawusia, muszelki, delikatne kompozycje, taki, wiecie, elegancki stateczek, ale tu znowu mamy takie cudne syrenki, tak? <clears throat> A teraz patrzcie tutaj, tu mamy jakichś Posejdonów, Trytonów, yy, władców mórz, yy, przepiękne busole czy kompasy. Yy, tutaj mamy kompozycję z muszelek, mamy mm, przepięknego trytona, mamy syrenkę, mamy kolejną ośmiornicę i tutaj, słuchajcie, megaśne kolorki, jeżeli chodzi o te dodatki. I ostatni, znowu taki bardziej morski, mamy jakieś takie stateczki, mamy latarnię morską, mamy psich kapitanów, mamy lampy naftowe, po prostu cudo. <clears throat> I są też jeszcze dodatki, słuchajcie, na osobnych kartach.
Ja Wam pokażę tylko dwa, ale wydaje mi się, że, że jest coś jeszcze. Chyba są postacie, albo dziecięce, albo dorosłe, albo są razem, nie, nie pamiętam. <clears throat> I teraz tak, mamy tutaj przecudowne, słuchajcie, okna. No klimat i kolory, wiecie, no to wygląda jak zdjęcie, to wygląda jak, jak bajka, nie? Każdy by chciał po prostu spędzić wakacje nad takim morzem, w takiej starej chat-, chatce, z takim przecudownym wschodem czy zachodem słońca. Tutaj mamy znowu takie, wiecie, bardziej jakieś greckie wyspy, jasne kolorki. Tu znowu przenosimy się bardziej jakieś takie Karaiby. Tutaj mamy, wiecie, nasz polski widoczek, <laughs> tak naprawdę. Zwykły stateczek, znaczy zwykły w sensie nie taki, wiecie, <clears throat> jakiś um, fantastyczny, tylko taki, taki prawdziwy, naturalny statek. E, jakieś roślinki sobie stoją u nas w oknie i po prostu takie, wiecie, polskie morze. Tutaj znowu przenosimy się na Karaiby, palmy. Em, kolejne takie, powiedziałabym, włosko-greckie okienka. E, tu jakieś takie kolonialne, no i kolejne takie, wiecie, a, ciepłe kraje jakieś takie, aż by się chciało już tych wakacji. I ten arkusz, który jest, słuchajcie, zachwycający, tak? Zachwycający, dlatego że łączy kwiaty z muszelkami. Tak człowiek ma takie wrażenie, że, że, że niektóre te kwiaty to takie, takie bardziej muszelki, na przykład to, tak? No to są jakieś takie kwiaty, nie? Ale, ale wygląda to tak muszelkowo, bo tu na przykład mamy muszelki, no ale to ewidentnie są jakieś takie kwiaty, ale też wyglądają, słuchajcie, jak muszelki i pasują idealnie do tego klimatu, który tutaj mamy. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale wiecie, ekran zawsze troszeczkę te kolory przekłamuje. Prze, przepiękne, przepiękne. I tak jak mówię, pasują idealnie do zarówno do tych takich delikatnych morskich klimatów, jak tutaj mamy już takie bardziej, wiecie, coś ciemniejszego, pasującego do tych klimatów mm, takich pirackich, no ale też mamy też ten podwodny świat, gdzie mamy więcej takich kompozycji, powiedziałabym, z muszelek. Tak naprawdę co z tym zrobicie na, wiecie, jak wykorzystacie te elementy, no to tak naprawdę zależy tylko od was, od was i waszej wyobraźni. A myślę, że no tutaj jest tyle cudownych, inspirujących grafik i teł, że naprawdę nie będzie trudno wykorzystać i zrobić coś cudownego, albo jakąś pamiątkę z wakacji, album na zdjęcia, Kartkę dla miłośnika, słuchajcie, nie wiem, piratów, tak, albo Atlantydy, albo wiecie, coraz więcej mamy pewnie fanów Aquamana, więc tutaj po prostu w tej kolekcji znajdziecie wszystko. Dziękuję, słuchajcie, kochani, za uwagę. Zapraszam do sklepu, bo kolekcje już są dostępne. Trzymajcie się, buziaki, pa, pa, pa.